Siemanko widzowie, czas na kolejny odcinek. Dzisiaj przygotowałem coś specjalnie dla osób, które jak ja trenują w domu i nie mają ławeczki. I jak wy możecie zrobić sobie porządnie trening klatki bez ławeczki. Zrobimy cztery ćwiczenia. I na początku chciałbym wam powiedzieć o wyciskaniu. Jeśli chodzi o wyciskanie, to mamy tutaj trzy fazy. Pierwsza z nich przy opuszczeniu sztangi jest fazą łatwiejszą. Potem, gdy dochodzimy tutaj do tego momentu, to jest to najtrudniejsza faza i wyprostowanie to też jest faza łatwiejsza, czyli trzy fazy: łatwa, trudna, łatwa. I dzisiaj właśnie popracujemy nad tą środkową fazą, czyli na tym wariancie, gdy będziemy wyciskać z podłogi i wyciskaniu z martwego punktu. I zaczynamy pierwsze ćwiczenie. I pierwszym ćwiczeniem, które zrobimy, będzie wyciskanie oczywiście sztangi z podłogi. I tutaj tak samo jak przy wyciskaniu na ławce musimy pamiętać o tym, że najpierw bierzemy łopatki do kręgosłupa, opuszczamy barki trochę w dół, robimy takie jakby łamanie sztangi prosto nadgarstki i opuszczamy sztangę tak, by prowadzić ramiona względem tułowia pod kątem czterdzieści pięć siedemdziesiąt stopni. Zatrzymujemy tutaj w tym martwym punkcie i wyciskamy. Zatrzymujemy i wyciskamy. Zatrzymujemy i wyciskamy. Kolejnym ćwiczeniem będzie wyciskanie hantli z podłogi. Robi się to bardzo podobnie, z tą różnicą, że tutaj mamy możliwość skręcenia bardziej hantli. Dzięki temu będziemy mniej obciążać barki. Jest to bezpieczniejsze ćwiczenie niż na sztandze i w ten sam sposób postępujemy, co przy wyciskaniu sztangi.
Trzecim ćwiczeniem będą rozpiętki i tu musimy też pamiętać o prawidłowym prowadzeniu ramion. Najważniejsze jest, by przy opuszczaniu ramiona nie były w ten sposób ustawione płasko, tylko bicepsy muszą być skierowane do sufitu, tak jakbyśmy kogoś przytulali. Też oczywiście klatka wypięta do przodu i możemy jechać. I ostatnie, czwarte ćwiczenie, do którego wiele osób na moim kanale miało wątpliwości, czy one w ogóle działa. Dlatego mam okazję tutaj po raz pierwszy wytłumaczyć, jak je prawidłowo wykonywać. Jest to wyciskanie hantli na wąsko. W wyciskaniu hantli na wąsko nie chodzi tak naprawdę o same wyciskanie hantli, bo to, to tak naprawdę też nie będzie dobrze działało. Najważniejsze jest tutaj, że podczas ruchu te hantelki ściskamy mocno do siebie. Dzięki temu klatka jest mocno napięta i tak naprawdę wtedy właśnie wyciskanie hantli ma rację bytu. Tak naprawdę nie potrzeba tu nawet dużego ciężaru, bo główną siłę właśnie skupiamy tutaj na ściskaniu hantli do siebie. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że osobom, które nie posiadają ławeczki, taki zestaw ćwiczeń na klatkę przyda się do domu. Jak i oczywiście polecam go robić czasem osobom, które mają ławeczkę lub trenują na siłowni, bo mogą właśnie tutaj trenować sobie tą fazę z martwego punktu, która też będzie dobrze rozwijała i siłę, i wzrost klatki piersiowej. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym filmiku. Zostawcie suba i do zobaczenia.